Cześć, tu Oliwia. Dzisiaj przygotowałam dla Was filmik z propozycjami stylizacji na walentynki. Ten odcinek powstał we współpracy z marką Modivo, z którą mam przyjemność współpracować już od długiego czasu. Zresztą widzieliście wielokrotnie tutaj na YouTubie i na moim Insta, na którego Was serdecznie zapraszam. Słuchajcie, wybrałam naprawdę świetne stylizacje. Mam tutaj kilku swoich faworytów. Czekam na Wasze komentarze. Piszcie po obejrzeniu odcinka, która stylizacja wpadła Wam w oko najbardziej. I uwaga, wszystkie rzeczy wybrałam z zakładki wyprzedaże po zdecydowanie niższych cenach i ta oferta w ogóle produktowa i też w kontekście sezonowych obniżek na Modivo jest naprawdę bardzo szeroka, także jeśli Wam się coś spodoba, to linki znajdziecie standardowo w opisie pod tym filmem. No i podrzucam Wam tutaj jeszcze zniżkę dziesięć procent na nowości, no ale też zniżkę dodatkowe dziesięć procent właśnie na produkty z zakładki wyprzedaże. A teraz już przechodzimy do stylizacji. Dobra, wjeżdżam z szarym total lookiem. Jest to komplet od marki Bridget Herskind i jest to marka, o której wcześniej nie słyszałam, ale jestem tak zachwycona jakością w ogóle tego kompletu. Nie dość, że jest bardzo dobrze skrojony, rewelacyjnie odszyty, no to jeszcze w składzie mamy tutaj około czterdzieści procent wełny, e, także to na ogromny plus. Myślę, że ten typ stylizacji rewelacyjnie sprawdzi się na wiele typów randek, na różne okazje. Ja na przykład wybrałabym się tak do restauracji, czy nawet na imprezę. Uwielbiam połączenie właśnie oversize'owej marynary, dającej taki stricte modowy, powiedzmy nawet niechlujny vibe, właśnie ze spódniczką, która dodaje troszkę takiego sexy charakteru. No i tutaj w ramach przełamania ciężkie buciory, one są z Deezee, jak widzicie mają gigantyczną platformę, ale są też ultra wygodne i podoba mi się wysokość cholewki, ponieważ ona sięga mi idealnie do kolana, a nie chcę zliczyć, ile czasu szukałam butów, które właśnie byłyby takiej wysokości. Bardzo mi się to podoba, właśnie w szczególności e, łącząc tą wysokość z spódniczką mini albo na przykład sukienką mini. Do tego typowy basic w kolorze białym i uwaga, gwóźdź wieczoru, czyli torebka wysadzana takimi błyszczącymi cekinami. Ona jest z Aldo, a ja bardzo lubię tę markę. Fajnie, że jest dostępna właśnie na Modivo. Jest to torebka do ręki, ale w środku mamy alternatywę w postaci dłuższego paska i ogólnie srebro. Wszelkie metaliczne akcenty w stylizacji, czy właśnie takie bogato wysadzane torebki, to jest absolutny hit modowy tego roku.
Warto pamiętać, że walentynek nie musimy spędzać z drugą połówką, możemy je spędzić same ze sobą, możemy je spędzić w towarzystwie naszych znajomych, koleżanek i to jest właśnie propozycja na taką imprezową opcję, wyskoczenie na miasto czy jakąś kolację z koleżankami. I tutaj postawiłam na dopasowaną sukienkę szwedzkiej marki z przepięknie układającym się dekoltem i tu postanowiłam wykorzystać dwa główne trendy, czyli po pierwsze ubrania basicowe, takie, które wskazują na faktyczną prostotę. To jest jeden z takich topowych trendów na ten rok. I tą sukienkę postanowiłam przełamać i połączyć też z bardzo modnym akcentem w postaci kurtki o takim kroju bomberkowym, z, właśnie z bufiastymi rękawkami. Ona dodatkowo ma kołnierzyk. Jest to marka Glamorous. Tutaj mamy jeszcze ściągacz, jest zapinana na zamek. Generalnie bardzo fajny fason. No i jak widzicie, dobrałam do tego dokładnie te same buty, co w poprzedniej stylizacji, bo tak mi pasowały fajnie charakterem. No i zrobił nam się czarny total. Dajcie znać, co myślicie. Gustaw już dosłownie widzę, że nie może za siebie, jest chillerem roku. E, ale przechodzę do kolejnej stylizacji. Stwierdziłam, że muszę wykorzystać do skomponowania choć jednej stylizacji spódnicę midi bądź maxi i udało mi się złapać tą. Jest to marka Wrangler. E, no taka długość troszkę przed kostkę i postanowiłam połączyć ją dość nietypowo. W ogóle jeśli jeszcze nie macie w swojej szafie spódnicy jeansowej takiej długości, którą możecie zestawić w total looku, no to myślę, że warto zaopatrzyć się na ten sezon, ale jest to trend, który nam towarzyszy w zasadzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a jeans jest to ponadczasowy materiał. Ale no fajnie, fajnie, że wjechały właśnie spódnice takiej długości. One najczęściej występują z rozcięciem, dlatego, jak już wspomniałam o takim nieoczywistym zestawieniu, no stwierdziłam, że chcę wjechać z kowbojkami, bo zwykle w jakichś tam różnych stylizacjach na Pinterestie, no to występują inspiracje na przykład takiej spódnicy w połączeniu ze sportowymi butami, skarpetkami, no a kowbojki dodają tutaj e, takiego fajnego charakteru, e, no i jest to też bardzo modny fason butów na ten sezon. Do tego koszula wiązana marki Edited ma bardzo ładnie skrojone rękawy i jest też super wykonana, bardzo dobra jakościowo i postanowiłam dopełnić tą stylizację torebką, właśnie taką miękką do ręki. Jest to Chiara Ferragni, jej kolekcja, tutaj <laughs> właśnie takie zapięcia o charakterystycznych dla jej marki kształtach. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się w ogóle podoba całość, no bo nie jest to takie, wiecie, klasyczne połączenie. Jeśli chodzi o tą stylizację, no to z chęcią wybrałabym się w niej do kina, na zakupy, jest w ogóle bardzo komfortowa, czy na przykład na jakąś domową posiadówkę, granie w gry planszowe i tak dalej.
Mówiłam Wam, że dzisiejsze stylizacje będą top, ale naprawdę mi ciężko zdecydować, która podoba mi się najbardziej. W tej czuję się rewelacyjnie i zobaczcie, to jest klasyczek, taki absolutny z jednej strony. Spodnie w miarę dopasowane, basicowy top, marynarka o delikatnym kroju oversize, do tego szpilki, sandałki. No ale uwaga, robotę robią metaliczne akcenty, e, czyli spodnie w kolorze srebrnym. E, one są woskowane marki Guess. Ciężko jest <laughs> teraz dorwać super spodnie właśnie takie metaliczne, srebrne, bo są dosłownie wszędzie wymiecione. A tutaj jeszcze udało mi się na Modivo dorwać na wyprzedaży, więc rewelacja i naprawdę bardzo ładnie się układają. No i one robią po prostu robotę w tej stylizacji, są tym takim akcentem dominującym. No i do tego torebka, którą już Wam pokazywałam. Jeśli chodzi o tę stylizację, no to myślę, że jest to super taka randkowa opcja i tutaj chcę Wam podsunąć super pomysł. My z Dawidem jakiś czas temu, to było z okazji moich urodzin, wybraliśmy się na taki wieczorek jazzowy, który odbywał się w knajpie, świetnie spędziliśmy czas. Wprawdzie później e, troszkę mi zaszkodziło prosecco, ale nie wracajmy do tego. W każdym razie właśnie taki look założyłabym na randkę w knajpie, właśnie z jakąś muzyczką w tle. E, no, dla mnie bomba. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie o tym trendzie metalicznym. I to już moja ostatnia propozycja w tym odcinku. Stwierdziłam, że bardzo zależy mi na tym, żeby pokazać Wam właśnie jakąś odsłonę z szerokimi, eleganckimi spodniami. Myślę, że akurat ten look idealnie sprawdzi się na wyjście do teatru. Tutaj założyłam taką wieczorową, wyjściową bluzkę w krótszej wersji z półgolfikiem. Ona jest całkowicie wysadzana cekinami w kolorze czarnym, zapinana z tyłu, bardzo ładnie dopasowana i no, idealnie się tutaj komponuje, jeśli chodzi o długość ze spodniami. Spodnie są marki Simple. Ta marka słynie w ogóle z takich prostych fasonów, z ubrań generalnie bardzo dobrej jakości, które są super odszyte i rewelacyjnie leżą. No, dla mnie te nogawki układają się dosłownie w punkt. Bardzo polecam Wam łączyć właśnie takie spodnie z butami na obcasie, ładniej wtedy wygląda cała sylwetka, noga. Ja akurat założyłam tutaj sandałki, ale pewnie w tej pogodzie no, postawiłam na, postawiłabym na wersję taką zabudowaną. I do tego albo bez torebki, to jest taki trend ze ścianek, albo możecie postawić na jakąś małą, czy to kasetkę, czy jakąś taką kopertówkę po prostu do ręki. Także czekam na Wasze komentarze, piszcie, która z propozycji przypadła Wam najbardziej do gustu, co w ogóle planujecie robić na walentynki. My z Dawidem wybieramy się naprawdę na długo wyczekiwany wyjazd. Nawet sobie nie zdawaliśmy sprawy z tego, ale te walentynki spędzimy daleko, daleko stąd i super, bo no, cieszymy się, że będziemy mieli okazję nacieszyć się trochę sobą, chociaż strasznie ubolewam, że nie będzie z nami Gustawa, ale liczę na, wiecie, takie standardowe, codzienne podsumowania i relacje od dziadków, bo Gustaw właśnie będzie u Dawida rodziców spędzał ten czas.
E, No i tyle. Życzę Wam wszystkiego fajnego. Pamiętajcie, że możecie spędzać walentynki na takie sposoby, na jakie chcecie. Możecie spędzić ten czas po prostu sami. Możecie spędzić go w domu, oglądać sobie seri-, seriale, e, bez żadnej presji. E, przypominam Wam o mojej zniżce na Modivo, e, dziesięcioprocentowej, e, i wszystkie linki do produktów, e, złapiecie w opisie pod tym filmem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już niebawem. Buziaki, cześć!